No hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego ukochanego N D D serwera. Zdaję sobie sprawę, że dawno nie było odcinków, e, natomiast parę materiałów nie zadowalało mnie jakością, no i niestety musiały wylecieć. Budowaliśmy w nich między innymi, e, te magazyny, te schody tutaj. Znaczy te schody jeszcze były chyba na odcinku, w każdym razie tutaj mamy magazyn. E, bardzo dużo się zmieniło i przepraszam, że była taka przerwa. Em, Natomiast, y, no tak mówię, niestety parę materiałów musiało wylecieć, dużo też nie nagrywaliśmy raczej. E, tak więc nasza okolica wygląda dosyć inaczej. Nie wiem, czy to było pokazane, tu kiedyś były farmy. Obecnie ich tutaj nie ma. E, tutaj mamy takie mini hodowle. E, oczywiście zejście tam na dół do, do kopalni, co chyba już było ostatnio. E, w każdym razie e, ekipa serwera do tej pory wciąż jest taka sama, czyli Fastewela, która tam w tle się przygląda, co ja odwalam. I mo- Nie słuchajcie. E, no i mamy tutaj zejście na dół, które budowaliśmy niestety w odcinku, który musiałem wywalić, ponieważ, y, dostałem, kupiłem sobie nowe słuchawki J B L, świetnie, mikrofon, którego nie chciałem, ale jak już był, to stwierdziłem, że go użyję i się okazało, że jest badziewny. O, tutaj mamy farmę kurczaków. Ja jestem wielkim fanem posiadania kurczaków, która tam nam tu generuje właśnie jedzonko. I tutaj możemy sobie wbijać, y, jajka również. Tak to mniej więcej wygląda. Em, tutaj, y, Fastewela zbudowała portal do Netheru i farmę brodawek, której jeszcze nie mamy. Znaczy miejsce na taką mini farmę. E, również możemy iść na sam koniec tunelu, który znajduje się tutaj i nie wiem, czy to było pokazane, czy nie. W każdym razie mamy tu takie duże miejsce do ścinania drzew zrobione. E, zdaję sobie sprawę, że ostatni odcinek był dawno temu i pokazywał całkowicie inne rze-, e, rzeczy. E, tak więc no niestety straciliście trochę z życia serwerowego, ale tak jak mówię, no nie będę was zaśmiecał złymi odcinkami. A co, co znajduje się tam, za chwilę zobaczycie na timelapsie z budowy. E, jeszcze sobie luknę na moje karteczki, czy wszystko jest gotowe. Dokładnie. Wszystko powiedziałem, tak więc, no cóż, nie pozostało mi nic innego niż zaprosić was na timelapse. Jeszcze tylko dodam, że tamta farma, e, która tam jest, ja ją wam pokażę po timelapsie, żebyście sobie nie spoilerowali. E, tamta farma, która tam się znajduje, e, była budowana początkowo przeze mnie, e, Pieseła i Fastewele. E, niestety podczas, y, podczas budowy zrobiliśmy z tego kloca, to była moja wina, ponieważ ja tak, tak stwierdziłem, że niech będzie w ten sposób. I potem bardzo długo nie mogłem się zebrać, żeby jakokolwiek tą farmę dokończyć. Dopiero od trzech dni gram tak regularnie. E, no może czterech, jak to widzicie na kanale.
No i cóż, mam nadzieję, że serwer trochę wróci do życia, bo na razie jego życie się skończyło tak e, redcora, w sensie jest opłacany i, e, i tyle po prostu. A ja nie chcę, żeby on był tylko opłacany, tylko żebyśmy coś robili. Tak, e, tam również napisałem, że e, doszedł logotyp, który prawdopodobnie widzieliście na miniaturce. E, z- No, nie był bardzo trudny, trudny do zrobienia, ale jestem zadowolony z tego, jak wygląda. Tak więc cóż, zapraszam was do oglądania. Trzymajcie się. No i cześć. A i jeszcze przypominam o łapce w górę i subskrypcji, jeżeli ten odcinek wam się będzie podobał. Tak więc zapraszam do timelapsa.
Dzień dobry, witam się z wami już po timelapsie. Jak widzieliście, farma troszkę zajęła, też wszystkiego nie nagrywałem. Yy, I dlatego te odcinki były pomieszane, że raz na shaderach, raz bez nich. Yy, pewne rzeczy nam się na N D D psują i ja nie mam pojęcia dlaczego, ale już zauważyłem parę rzeczy. Na przykład tutaj nie ma glowstone'a i nie ma płotków. Nie mam pojęcia, co się z nimi stało. Em, tam zniknął nam klocek z dachu. Również nie mam pojęcia, co się z nim stało. To sobie wyłączymy. A, i no i mam k-, komendę Clipseta. Tak, tak po prostu dodałem, żeby było, żeby nie było zaśmiecone, zaśmiecone, to później ładnie wyglądało na odcinkach. Tak więc farma prezentuje się w sposób następujący, jest, y, można powiedzieć, w pełni automatyczna, w sensie sama się nie sadzi.
Nie mam pojęcia i to również będę musiał chyba ogrodzić tą farmę, skąd wzięły się tutaj te miejsca po prostu, e, które są zadeptane. Nie mam pojęcia, skąd one się wzięły. Postaram się to jakoś jeszcze bardziej ogrodzić. E, w każdym razie na samym dole farmy jest zejście. Tutaj jest oczywiście kolejne piętro na dole, a tutaj mamy zejście na... E, tutaj mamy zejście po prostu, żeby sobie tu coś sadzić. Tu oczywiście pieseł zapomniał posadzić. E, oczywiście nie radził mi o tym wspomnieć. Dziękuję ci, pieseł, że kolejny raz mi e, coś takiego odwalasz, stary. E, do, do, dlatego, dlatego gramy z Fastewelą, bo ona tutaj pilnuje porządku na serwerze. E, no nie, nie mam pojęcia, czemu to nie jest zasadzone, może z nasion brakło. No może. O! Tu na szczęście pan pomyślał, żeby zrobić skrzynki. No i cóż, na tej farmie wydaje się ciemno, natomiast ciemno na pewno nie jest. Nie będę wyłączał shaderów, bo to trochę polaguje, ale w każdym razie em, nie jest ciemno, uwierzcie mi, naprawdę nie jest ciemno. I tutaj się zbierają nasze itemki z farm wszystkich. A raczej będą się zbierały, jak wszystko urośnie. E, sam bok farmy wygląda w sposób następujący. Strasznie mi się podoba ten design. E, jest, że tak powiem, mojego autorstwa. E, bardzo długi czas nie miałem żadnego pomysłu. Ten nie jest idealny, ale e, bardzo mi się podoba jednak to, co wymyśliłem tutaj. E, to tak jakby, nie wiem jakby to powiedzieć, takie rusztowanie, co, coś w tym stylu. I z tyłu te kraty jakby, które tworzą też fajne wrażenie wewnątrz. Em, no i te po bokach oczywiście, te takie mm, ozdoby, nie wiem jak to nazwać zbytnio. E, w każdym razie strasznie mi się podoba ten efekt, jaki uzyskałem dzięki temu. Może się uda gdzieś wejść wyżej, to wam coś lepiej pokażę. O, w ten sposób. Tam tylko jest niedociągnięte jeszcze. Em, no i y, z tej strony po prostu jest wejście. Możemy sobie tu wyjść i wejść. No i tak wygląda ściana z tej strony, po prostu poprzeplatane cobblestone z, ze stone'em. A z drugiej strony jest dokładnie to samo. E, oczywiście wymaga to zrównania dosyć sporej części terenu dookoła. Ale myślę, że fajnie wygląda i rekompensuje to po prostu e, lekki, znaczy nie, nawet nie lekką, tylko dosyć poważną modyfikację terenu. Tutaj oczywiście również mamy te rusztowania, co ciekawe, one idą tam na sam dół. Jak sobie przyjrzycie się, to one tutaj też y, w ziemi się ciągną. Tak samo ciągną się i tutaj.
E, bo najpierw wykopałem ten, później po prostu to budowałem, żeby nie obliczać nic i tyle, e, bo jestem leniwym człowiekiem. <laughs> Tutaj oczywiście jest kolejne, że tak powiem, nasze ogrodzenie. No i tak to wszystko wygląda. E, tak więc no cóż, dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo to bardzo motywuje i sprawia, że odcinki pojawiają się częściej. E, również e, postaramy się, postaram się nagrywać więcej z innymi graczami, których niestety obecnie nie ma przy mnie, ponieważ jedna osoba mnie denerwuje, a Fast Evel, <laughs> a Fast Evel siedzi w tle i nie gra na razie, plus niestety ograniczenia, że tak powiem, techniczne laptopa nie zawsze jej pozwalają na nagrywanie czegoś ładnego. Tak więc y, dziękuję wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górę oraz zostawieniu subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku naszego kochanego N D D serwera.